Siemka! Jeśli macie Discorda, a jeszcze nie jesteście na moim Discordzie dla widzów, to bardzo Was gorąco zapraszam. Link macie pod tym filmem, w komentarzu oraz w opisie tego filmu. Bardzo gorąco zapraszam. Możecie, widzowie, dołączyć, jak dołączycie, no to naprawdę, widzowie, będziecie mieli duże z tego korzyści. Zobaczcie, będziecie mogli ze mną popisać, porozmawiać, widzowie, jest naprawdę wiele tutaj kanałów przygotowanych już dla Was, więc naprawdę bardzo gorąco polecam dołączyć. Moi drodzy, oczywiście jak dołączycie, będziecie przywitani, tak jak tutaj inne osoby, które widzicie teraz na ekranie i wszystkie je pozdrawiam, moi drodzy. Więc naprawdę tych osób tutaj jest mnóstwo, mnóstwo dołączyło, widzowie, więc z tego się naprawdę cieszę. No i tak jak mówię, widzowie, dołączcie, a będziecie informowani na bieżąco o filmach, o live'ach, o shortsach, TikTokach, postach, o wszystkim tak naprawdę, widzowie, więc polecam dołączyć, a ja już, widzowie, nie przedłużam i zapraszam was do filmu.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Dobra, skoczyłem, skoczyłem, widzowie, i co? W jakim ja miejscu się znalazłem? Miała czekać na mnie nagroda jakaś, a widzowie, tutaj faktycznie jest woda. Ale tak dokładnie, widzowie, co to jest za miejsce? Co to jest za miejsce, widzowie, w ogóle? Cześć, widzowie, ale pamiętacie ostatni odcinek? Jeśli nie, to obejrzyjcie go w tym momencie, bo było tam napisane, widzowie, że jeśli skoczę, to będzie czekała mnie nagroda. I czy ja mam takie... Czy ja mam takie coś odebrać jako nagrodę? Ej, jeszcze raz, czekaj, tu nic nie ma. Skoczyłem stamtąd. Widzowie, tu są jakieś drzewa. Tu są jakieś dziwne drzewa. Nie wiem kompletnie tutaj, o co chodzi. Nie mam pojęcia w ogóle tutaj, co jest grane. Widzowie, serio, jestem pogubiony. Tutaj widzę, że coś jest. Tutaj widzę, że coś jest. W ekwipunku nic nie mam. Ej, mam łóżko i stak złotych jabłek? Ej, po co mi to niby? Ej, dobra, pewnie łóżko, żeby ustawić sobie spawna. Jabłko nie wiem, widzowie, mogę sobie w sumie zjeść. Ale do mnie nadal nie dociera, Gdzie ja się znalazłem? Gdzie ja się znalazłem? Czy ja właśnie zostałem porwany? Czy ja, moi drodzy, właśnie zostałem porwany? Czyli tam tak naprawdę żadna nagroda na mnie nie czekała, tylko po prostu ktoś postanowił sobie, że porwie mnie w takie miejsce. Jeśli to jesteś ty, Gimon, no to jestem zdenerwowany na ciebie, bo oszukałeś mnie, ale w sumie czy Gimon by takie coś zbudował? Ej, serio, nie. Skąd on by miał tyle bedrocka? W sensie ja wiem, że HEROBRINE jak był kiedyś, to dał nam tam sporo bedrocka, ale aż tyle? Ej, dobra, to chyba jest robota Herobrine'a, mi się wydaje, ale... Wait, HEROBRINE by nie powrócił, przecież nie wiem, widzowie, nie wiem. Ale dobra, może zacznijmy tutaj, bo widzę, że tutaj jest drabinka. Może sobie na nią wejdźmy i chyba po prostu musimy przejść parkour. A w ogóle na to drzewo mogę, widzowie, wejść, czy nie? I mogę, tylko to mi za bardzo nic nie da, chyba że tutaj... Wait, gdzie mam tu nie doskoczę. Czekajcie, bo ja nie kumam. Nie ma szans, że tu doskoczę. No to jak tamte... No, ej, wait. Ten parkour jest jakiś dziwny. Chyba że ja w tą stronę mam pójść. To dlaczego są dwie? Bo dla mnie tam powinienem, tylko tam jest zdecydowanie za daleko i za wysoko. Dobra, spróbujmy tędy. A może nie? A może jednak dobrze ja idę? Dobra, przejdźmy tutaj. I teraz, moi drodzy, tutaj mam skoczyć? Chyba tak. Okej, i co? I teraz mogę tutaj, widzowie. Okej. Czy ja się właśnie cofnąłem? Ej, dobra, nie, nie, XD, XD, widzowie, nie widzieliście. Bo ja się podjarałem, że ja znalazłem, że jednak ta strona też jest dobra. Tylko ja nią dobra, nieważne, nie skomentuję tego, widzowie. Po prostu nadróbmy tutaj, gdzie widzowie, ten parkour wydaje mi się, że mnie wykończy. Ten parkour wydaje mi się, widzowie, że mnie serio dzisiaj mocno, ale to mocno Wait, czy tam jest jakiś barier blok? Bo ja serio spadam, ale ja spadam z bloku, Dobra, coś, widzowie, się dziwnego dzieje. Nie wiem, widzowie, coś się serio tutaj odwala, ale ja... Ej, wait. Bo teraz już naprawdę...
O co chodzi? O co chodzi, <laughs> moi drodzy? Poczekajcie, poczekajcie, na spokojnie. Tutaj, tutaj, teraz tutaj, teraz tutaj, teraz tutaj. Dobra, jest git. Tutaj byliśmy i wtedy się zawróciłem. A teraz musimy po prostu pójść tędy. Tędy w ogóle tutaj są też te netherowe bloki, gdzie były w tamtym, widzowie, gdzie po prostu były w tamtej mojej wiosce, bo to nie jest moja wioska. No i niby to się jakoś powiązuje. Dobra, doszliśmy do takiego etapu i teraz, moi drodzy, ja bym poszedł sobie tędy, tutaj, tutaj. Ej, dobra, bo jest jeszcze mnóstwo tego, widzowie, więc ja może bym się pospieszył. W ogóle tam jest łóżko, a tu w ogóle żadnych checkpointów chyba nie ma, więc też słabo. I co ja mam tutaj doskoczyć? Dobra, dałem radę, szczerze wątpiłem, że doskoczę. Dobra, teraz tutaj trzeba uważać. Nie, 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 nie. Spadłem, dobra, nie. Nie, widzowie. Nie, co tu się wydarzyło? Spadłem z całego. Dobra, to robimy teraz speedrun, widzowie. Robimy teraz speedrun. Nie, nie, to już, widzowie, to już się nie opłaca. Dobra. Już, widzowie, naprawdę jest giga problem, bo już byliśmy tak daleko, tam jest problem, bo nie mamy żadnego checkpointu. Dobra, ja mam pomysł. Nie mam żadnych bloków, widzowie. Nie będę miał gdzie tego łóżka w sumie postawić, bo ja tam nie mam żadnych bloków, gdzie ja tam niby... Ale dobra, w sumie mam plan. Mam taki plan, widzowie, w sumie. Jakbym wziął sobie dywany z tutaj. Jakbym sobie wziął te dywany. Ja mam taki mini, mini plan. Dobra, łóżko na razie sobie jeszcze postawię. Zjem jabłko. Ja, widzowie, mam plan. Dobra, przejdźmy sobie na tą chwilę tam, gdzie byliśmy. Nie, no widzowie, to nie jest trudny parkour, ale widzowie, ja po prostu się tak stresuję, bo ja nie wiem w ogóle, gdzie ja w tym momencie jestem, moi drodzy. Ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem, kto to zbudował i ile czasu na to ktoś musiał poświęcić, no bo to nie jest byle jaki parkour. No nie, dobra. To nie jest byle jaki parkour i zobaczcie, jakie to jest pomieszczenie, widzowie. Zobaczcie, jakie to jest wielkie pomieszczenie. Dobra, ja serio mam... Nie no, serio, serio, serio. Zaraz nie wytrzymam, widzowie, zaraz ja nie wytrzymam, jeszcze zdedam. No to GG, widzowie, <laughs> no to GG. Nie no, świetnie, świetnie, widzowie. Nam idzie. Dobra, po kolei. Pierwszy blok.
Widzowie, nie, ja zaraz po prostu nie wiem, co ja zrobię. Okej. Okej. Dobra, teraz idzie, jak ja się skupię, to idzie dobrze, ale jak... Dobra, ja mam plan, teraz ja mam plan, widzowie. Jak ja dojdę do tego miejsca, nie do tego, nie do tego, moi drodzy. Jak ja dojdę do tego miejsca, gdzie ja byłem przed chwilą, to ja już mam lifehacka, widzowie. Ja już mam lifehacka, ale już tak daleko byliśmy, widzowie. Już byliśmy w ogóle tak daleko, a ja mam jeszcze jednego lifehacka. Okej. Nie wiem, czy ja tak mogę, widzowie. Ej, tu też. Nie wiem, czy ja tak mogę, ale przecież tu żadnej wiadomości nawet nie dostałem od tego kogoś, co mogę, a czego nie mogę, więc skorzystam ze wszystkiego, co mam. Dobra. Wiem, że to jest trochę, widzowie, oszukane, znaczy jeszcze nie jest nic oszukane, bo na razie jest dobrze. Dobra, i teraz, moi drodzy, tak. I teraz, moi drodzy, trzeba się skupić. Dobra, na razie idę zgodnie z planem. Dobra, tutaj jeszcze nie było pomyłki, widzowie. W sensie jedna pomyłka była, ale to wtedy za pierwszym razem. Dobra, moi drodzy, bałem się, że spadłem już. Dobra, dobra. Nie! No nie! No nie, moi drodzy. To są żarty, to są żarty. Przyrzekam, że teraz sobie ktoś ze mnie kpi. Dobra, widzowie, na spokojnie. Raz, raz, dwa. Kolejny raz. A ja nie tutaj, nie tutaj. Tu powinien być, dobra. Tak, tak, ładnie, ładnie, dobra. Superancko, superancko, dobra, ładnie, pięknie. I teraz na spokojnie. Dobra. Jest, jest, moi drodzy, moi drodzy. Idzie dobrze. Dobra. I teraz tak, tutaj. Ja nie wiem, gdzie ja wtedy spadłem. Ale dobra. Okej, ładnie. Tu w ogóle jakoś daleko jest, a ja nie wiem, czy ja tu nie spadłem. Dobra, zróbmy coś takiego, moi drodzy. Dobra, dało nam to sporo, tylko teraz czy zgarniemy tą drabinkę? Nie! Na szczęście się nie spaliła, ale jej nie wzięliśmy, widzowie. Więc jest niedobrze. Dobra, mamy jeszcze jedną w razie W. Ej, tu nie wiem, czy ja serio byłem. Może... Ej, nie, nie byłem. Tu jest chyba mój rekord. W tym miejscu mnie jeszcze chyba nie było, moi drodzy. I trochę się stresuję, tak szczerze. <gasps> Czy coś mnie popchnęło? Ej, wydawało mi się, że coś mnie popchnęło, moi drodzy, ale nie mam pewności. Dobra. Ej, już jest tak mało. Dobra, ja sobie tutaj może postawię dywan. Ej, nie da się. <gasps> Mój plan nie działa. A tak? Nie działa mój plan, moi drodzy. Nie działa mój plan.
To ja muszę, dobra, coś takiego, coś takiego. I teraz, moi drodzy, ja muszę tu skoczyć. Nie działa to. A myślałem, że zadziała ten dywan. Dobra, nie, widzowie, nie. Dobra, widzimy się, widzowie, jak ja tam dojdę jeszcze raz, bo nie chcę, żebyście tracili czasu, widzowie. Po prostu jak tam dojdę, to z wami się będę widział. Ogólnie przeskoczyłem, widzowie, nie pytajcie mnie, która to była próba, ale chyba, widzowie, 28. Ale jakoś dałem radę. Dobra, jesteśmy tutaj, widzowie. Okej, ładnie, pięknie. Ej, nie, już prawie, prawie to mamy, widzowie, prawie to mamy. Dobra, i się chyba wydostaniemy, widzowie. I chyba się wydostaniemy. Ej, dobra, jestem w tym miejscu. I nie, nie, nie. Dobra, od początku, dobra, widzowie, nie, znowu robię cięcie, bo widzowie, znowu mi to zajmie 37 prób. Widzowie, rekord, rekord mamy, patrzcie, jak wysoko jesteśmy już, a tam jest już wyjście, widzowie. Już naprawdę zostało nam niewiele. Dobra, myślałem, że spadnę, widzowie, na takim prostym. Bo po prostu już mam stres, już chcę się wydostać, widzowie, już chcę się wydostać. Już to, widzowie, praktycznie mamy. Już zobaczcie, już tylko tutaj nam zostało. Ej, tutaj nie postawię sobie drabinki. Nie postawię, bo tutaj jest półpłytka, widzowie, dobra, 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 widzowie. Ostatnie bloki, ostatni blok jest, jest, jest. Udało się, udało się, widzowie. Mamy to, mamy to. Patrzcie, jakie to było olbrzymie. Patrzcie na to. Patrzcie, jaki kolumn, nie dobra, widzowie, jaki kolos. Jakie to było wielkie. Dobra, widzowie, nie komentuję. Po prostu wydostajmy się, moi drodzy, i będzie dobrze. Czemu to są dynie? O co chodzi? Tam są jakieś tabliczki. Widzowie, czyli tutaj nie ma wyjścia. Nie ma nie. Ej, dobra, może tego nie niszczę, bo nie powinienem. Ej, dobra, nie wiem. Widzowie, dobra, w kolejnym odcinku będziemy to przechodzili. Widzowie, bo serio, w tym odcineczku naprawdę mega dużo przeszliśmy. A tamto, widzowie, coś przechodzimy w kolejnym odcineczku. Za ten odcinek wam dziękuję. Pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, widzowie. Wpadajcie na mojego Discorda. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!